Witam Was serdecznie. Dzisiaj długo wyczekiwana przez Was analiza zadania A4, która wbrew pozorom będzie naprawdę krótka, bo nie jest to wcale trudne zadanie. Pojawia się jeden podpunkt, którego nigdy nie było, natomiast bardzo szybko da się na ten temat coś tam doczytać i pokażę Wam oczywiście, skąd to zrobić. Więc zobaczmy, o co chodzi w tym zadaniu A4. Przede wszystkim widzimy już na samym początku, że trzeba umieć pisać równanie reakcji jądrowych. To jest taki temat, taki powiedzmy mini dział, o którym olimpijczycy często zapominają, bo rzadko się to pojawia, a z kolei akurat w zadaniach maturalnych jest tego bardzo dużo, także w ogóle polecam Wam zerknąć po prostu nawet na zadania maturalne z poprzednich lat, bo tam często trzeba właśnie napisać te równania reakcji. Może to być fajne dla Was taki zbiór dodatkowego treningu. Co mamy dalej? No pierwsze polecenie, mamy ciśnienie, jest jakaś objętość, jest liczba moli, jest stała gazowa, temperatura. No myślę, że każdy wie, co tutaj trzeba zrobić, tak? Dalej polecenie B, należy obliczyć aktywność trytu i aktywność to generalnie nic innego jak kinetyka, więc to jest, uważam, akurat jedno z poważniejszych poleceń, bo może sugerować całą kinetykę. I ja swoim zawodnikom mówię, żeby właśnie tą kinetykę mieli przerobioną właśnie po prostu w ramach przygotowania na to zadanie. Natomiast o samej aktywności praktycznie takie samo zadanie jest też z aktywnością trytu w 68. edycji zadania A4. Polecam całe je zrobić. I podpunkt C, który właśnie wiąże się z największą ilością emocji, natomiast zadanie można rozwiązać tylko i wyłącznie bazując na tych wskazówkach, które tutaj są. I jest to taka dlatego pseudo-nowość, bo możemy pójść oczywiście tą drogą i się nauczyć wszystkiego o tym, co się wiąże z tym wzorem Rydberga i oczywiście polecam to zrobić, natomiast może być mnóstwo tego typu zadań, w których będą podane jakieś wzory, które widzicie po raz pierwszy i trzeba będzie po prostu na bieżąco reagować. Dlatego ja na pewno dla swoich zawodników będę przygotowywał różne zadania tutaj, nie tylko związane z tym wzorem Rydberga, ale po prostu z jakimiś rzeczami, które się w miarę z tym wiążą, ale na pewno będę ich zmuszał do tego, żeby próbowali się odnaleźć w nowej sytuacji, czyli nie widzieli nigdy tego wzoru, nie widzieli nigdy tej sytuacji, a mimo to muszą sobie z tym poradzić, bazując na tym, co jest we wskazówkach zadania, bo wydaje mi się, że te nowoczesne zadania z chemii fizycznej właśnie w tą stronę będą zmierzać.
No i polecenie D, no to w sumie nie będę nawet tego komentował, bo to i tak macie poszukać w literaturze. Wystarczy oczywiście no chociażby ten Atkins. I z Atkinsa mówię o chemii ogólnej, tak? Należy zrobić rozdział pierwszy i rozdział 10. Tu macie screen z rozdziału pierwszego, to są właściwie pierwsze strony, tak? Chemii ogólnej Atkinsa. I tutaj od razu was przestrzegam, żebyście nie czytali chemii fizycznej Atkinsa. Ostatnio ktoś do mnie dzwonił i mówił, że a, bo nie było chemii ogólnej Atkinsa, to sobie tam kupiłem chemię fizyczną. To są kompletnie inne książki. To równie dobrze można było kupić książkę do filozofii. Taki sam byłby skutek. Po prostu chemia fizyczna na olimpiadzie nie stoi na tak wysokim poziomie, ponieważ jesteśmy ograniczeni aparatem matematycznym, tak? Jakby matma bardzo mocno troszkę ogranicza tą olimpiadę chemiczną i dlatego chemia fizyczna Atkinsa jest po prostu za mocna. Wystarczy chemia ogólna. Oczywiście jak ktoś chce, to też można zrobić, ale po prostu straci ktoś bardzo dużo czasu, a zyska tak naprawdę niewiele. Ja ogólnie lubię, jak się pojawiają właśnie takie nowości, ponieważ jak coś jest nowe na olimpiadzie, tak jak właśnie ten, nazwijmy to wzór Rydberga, to bardzo łatwo się przewiduje zadania z tego. Wystarczy tak naprawdę nawet zerknąć na olimpiadę międzynarodowe, możecie też zerknąć na stronie 2010 rok, właśnie też zadanie mniej więcej tego typu, tak? Można właśnie spróbować już przewidzieć, co oni mogą na tej podstawie ułożyć. Więc jakby ja kilka pomysłów swoich mam, na pewno będę na tej podstawie układał jakieś zadanka treningowe, natomiast pamiętajcie, i tak najważniejsza umiejętność to jest odnaleźć się w nowej sytuacji, bazując na wskazówkach zadania i po prostu na tej podstawie rozwiązać zadanie. Jeżeli ktoś chce się, nie wiem, nauczyć wszystkich właśnie sytuacji na pamięć, no to nie poradzi sobie z olimpiadą, tak? Może się uda to na pierwszym etapie, ale na drugim etapie się już nie uda, także to nie do końca o to chodzi. W ogóle o tej błędnej percepcji, zwłaszcza zadania trzeciego, opowiem w osobnym odcinku, bo rok temu na 70. edycji też był jeden czy tam dwa takie podpunkty bardzo nietypowe. Mnóstwo ludzi miało to źle, no i właśnie są przerażeni tą chemią fizyczną, bo nigdy takiego zagadnienia nie było. No i właśnie o to chodzi, że go nigdy nie było, bo trzeba było bazować na treści z zadania, tak? I to jest po prostu umiejętność, którą się ćwiczy właśnie na takich mniej typowych zadaniach. No i prawdopodobnie ta obecna chemia fizyczna na olimpiadzie będzie w ten sposób wyglądać.